No i ja mam pokój numer 214. To będzie tutaj. Tutaj taki piękny hol. Czyli przyłożymy. Powinno się otworzyć. No, otworzyło się. No to wchodzimy. Walizeczkę wprowadzamy. Tradycji musi stać się zadość, także musimy sfilmować pokoik od razu na wejściu, jak wygląda. No fajny. Klimatyzacja, lodóweczka. O, jest szafa. Lodóweczka wyłączona. Gniazdka są europejskie. Tutaj taki stoliczek. No, czyli taki hotel turystyczny. Jak powiedzmy u nas gdzieś tam ibisy były. Czy są jeszcze ibisy chyba, nie? Ale ładna łazieneczka, prysznic. Także fajny pokoik. No, moi drodzy, przyjechaliśmy do hotelu i zaczęło wychodzić słoneczko. No super, bo tutaj wszyscy byli już zawiedzeni, że pada i pada. No tak, taki jest widok z okna. Aha, tutaj mamy Wi-Fi. Dobra, to zaraz będziemy się łączyć z Wi-Fi. A chodźmy, zobaczymy, jak wygląda ten hotel. Zaraz kartę wziąłem, dobra. Korytarz w jedną stronę i korytarz w drugą stronę. Tu są jakieś drzwi takie na zewnątrz, zobaczmy. Drzwi na balkon. O, i tu jest wyjście nawet. Super, wyjście awaryjne. No, to ja sobie wyjdę tym wyjściem awaryjnym. No to schodzę na dół. Uwaga, śliskie schody.
O, jak tutaj ładnie. Łódź taką mamy. Także dzisiejsza noc jest w hotelu Sani w Kutaisi. No, piękne otoczenie. I ptaszki już śpiewają. Tu jakby jakieś ruiny były. No taki mały skansen tutaj zrobiony. Biedroneczka, grzybki. Tam jakiś, o tutaj żółwik. A, bo tu jest bar. Od 18 do 24. No, piękny taki kącik tutaj muzealny pod dachem. O, już jakiś piesek tutaj przyszedł też. Akordeon. No, piesków to podobno jest dużo. No, powiem wam, że to zaplecze tego hotelu mi się bardzo podoba. No i tu faktycznie są jakieś ruiny. Ciekawa ta łódź, nie?
I na wprost mamy hotel. O, tam jakieś dwa malutkie pieski wybiegły z hotelu. I tutaj mamy taką altankę. No pięknie. Jestem zadowolony. Podoba mi się. I aha, czyli tutaj drugie piętro. To jest pierwsze piętro. Ciekawe. No to spacerek po hotelu zaliczony. I jestem już przy pokoju.